Witam Państwa 29 maja 2023 roku. Ksiądz Józef Tischner przez kłamstwo polityczne rozumie kłamstwo, które wynika z potrzeby władzy i służy potrzebom władzy. Przy jego to pomocy władza pragnie potwierdzić siebie, czyli poszerzyć swe panowanie, umocnić się, usprawiedliwić we własnych i cudzych oczach. Władza jest nie tylko źródłem tego kłamstwa, ale i jego rozgrzeszeniem. Zapraszam na program Ekovision TV. W ubiegłym tygodniu odbyła się wizyta studyjna na nowo budowanym stadionie w Opolu. Dziennikarze mieli okazję zapoznać się z obecnym stanem zaawansowania prac budowlanych.
Za 2 lata przy ulicy Północnej w Opolu powstanie stadion, który pomieści 12 tysięcy widzów. W województwie opolskim będzie to największy obiekt tego typu. Inwestycja jest warta 200 milionów złotych. Zastosowanie do budowy elementów prefabrykowanych spowodowało, że bryła stadionu nabiera już bardzo realnego kształtu. Obecnie budowa przebiega zgodnie z harmonogramem, a jej zakończenie przewidziane jest na 2024 rok.
Państwowe pomaturalne Studium Kształcenia Animatorów Kultury i Bibliotekarzy to nieistniejąca już szkoła, która wykształciła wielu znamienitych działaczy kultury. W ostatnich dniach pojawiła się książka autorstwa Teresy Młyńczak, dokumentująca ponad 30-letnią tradycję tej placówki.
Kiedy w 1971 roku szkoła została utworzona, to sytuacja na rynku kultury w Polsce była zupełnie diametralnie inna niż dzisiaj. Na mapie szkół, które działały w Polsce, ta szkoła była wyjątkowa przez to, że kształcenie odbywało się dzięki szczególnej możliwości spotkania się wykładowców pasjonatów, którzy kulturę traktowali jako priorytet w swoim życiu, z młodzieżą pełną inicjatywy, pełną pomysłów i dzięki temu, że te dwie siły się spotkały, powstało coś nadzwyczajnego. Właściwie do tej szkoły się nie szło po to, żeby zakuwać, zdawać, tylko żeby realizować siebie. Człowiek tworzył nowe, ale równocześnie nie odbierał tego jako pracę, tylko jako przyjemność. Autorka, która tę książkę całkowicie samodzielnie napisała i przygotowała, powiedziała mi tak: Studium było miejscem fascynującej edukacji. Uczyło tego, co nas naprawdę interesowało. Dawało także możliwość realizacji swoich pasji, było przestrzenią samorealizacji, poczucia wolności i akceptacji. Taka niezwykła szkoła nigdy nie będzie zapomniana.
Zaawansowane technologie wytwórcze stosowane w energetyce jądrowej mogą być znakomitą inspiracją twórczą zarówno dla artystów, jak i inżynierów. Przykładem jest działalność opolskiej firmy Explomet.
Generalnie zajmujemy się bardzo hałaśliwymi technologiami, to jest jedyne pewne. Czy one są nowoczesne? Na pewno są nowoczesne, w każdym razie są dość unikalne. A wzornictwo to jest nie teraz i tutaj, bo to też jest teraz i tutaj, ale to już jest przeszłość. To już są czasy przeszłe, kiedy robiliśmy konkurs współpracy z świętej pamięci Janem Cegiełką w Dobrotece dla dwóch ASP, a trzecia była jurorem. Konkurs dotyczący wykorzystania materiałów odpadowych, jakie u nas powstają, a one są ciekawe i kolorowe. Materiały, które wytwarzamy, czyli materiały wielowarstwowe, od dwóch do bardzo wielu warstw, metaliczne materiały są wykorzystywane w budowie aparatury procesowej, w tym także energetyce jądrowej, do budowy ścian sitowych kondensatorów. Te materiały są pełne uroku, naprawdę. Kiedy ktoś ogląda z bliska zgład metalograficzny, a więc taki wykonywany do przeprowadzenia badań, istotnych badań materiałowych i dostrzega te kolory, to barwienie się tych materiałów, no to jakby samo z siebie się narzuca, żeby to pójść dalej i coś spróbować z tego jeszcze zrobić. No. Biżuteria to było coś, co zaczęliśmy z ASP Wrocław robić, a w tej chwili zainteresowaliśmy tym także AGH, dokładnie Studenckie Koło Naukowe Hefajstos, a więc ci, którzy kują, to znaczy są kujonami. Kują w sensie młotami uderzają w różne rzeczy, czy prasami mechanicznymi. I jest taki tam pasjonat o imieniu Jakub i ten Jakub jest studentem, który pasjonuje się wytwarzaniem noży. I kiedyś przy jakiejś okazji zasugerowaliśmy mu, czy by nie zainteresował się naszymi materiałami, nie pomyślał o tym, jak można z takich materiałów zrobić noża. A żeby go zachęcić bardziej, to zaprosiliśmy jego i opiekuna koła oraz jego koleżankę na takie spotkanie, które organizowaliśmy dla studentek Wydziału Architektury Wnętrz, Wzornictwa i Scenografii z ASP, Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Z kolei te dziewczyny reprezentujące ten kierunek wzorniczy miały spotkanie za naszym pośrednictwem z francuską firmą ID Partner, tak ona się nazywa, z którą to firmą zrobiliśmy prawdopodobnie dwa pierwsze w świecie aparaty, które to aparaty służą do topienia wosku z wykorzystaniem grzania indukcyjnego.
21. Międzynarodowe Targi Turystyki w Opolu przeszły do historii. W trakcie ich trwania odbyły się prezentacje turystyczne, spotkania podróżnicze i kulinarne.
Przez 3 dni mieszkańcy naszego regionu mogli zapoznać się z ofertą turystyczną w kraju i za granicą. Wystawcy zaprezentowali możliwości aktywnego wypoczynku w swoich regionach. Można było również zapoznać się z regionalną kuchnią i wyrobami kulinarnymi. Tegoroczna oferta targów W stronę słońca była nastawiona także na pokazanie walorów turystycznych Opolszczyzny.
Galeria Sztuki Współczesnej wraz z firmą Lelek zorganizowały konkurs plastyczny pod nazwą Zwierzodrzew, którego zadaniem było namalowanie drzewa, które będzie posiadało cechy wybranych gatunków zwierząt.
Jest to trzecia edycja w takiej postaci, czyli we współpracy z grupą Lelek i z wernisażem wystawy w salonie Lelka. A więc po raz trzeci i rekordowa w tym roku rzeczywiście edycja. 604 prace ocenialiśmy. To jest potężna liczba naprawdę. Konkurs teoretycznie jest ogólnopolski, ale okazało się po otwarciu kopert, że był międzynarodowy, bo drugie miejsce zajęła dziewczynka ze Słowacji, która jest z nami dzisiaj, przyjechała. Także ogromnie się cieszymy. Nagroda pierwsza, no to już po raz trzeci tradycyjnie fundatorem głównej nagrody jest Lelek i tradycyjnie po raz trzeci główną nagrodą jest hulajnoga elektryczna, więc myślę, że bardzo atrakcyjna nagroda. Tradycją jest też to, że nagrodami są deskorolki, ale nie byle jakie deskorolki, bo malowane w autorski sposób w tym roku przez Józefa Chyżego i to jest druga nagroda. Autorsko pomalowana deskorolka, którą możemy zobaczyć. No i wreszcie trzecia nagroda, zestaw prac do działań, zestaw materiałów do działań plastycznych. Jest z nami też Dobroteka i Dobroteka jest od wielu lat w tym konkursie. Dobroteka funduje wyróżnienia. To są wspaniałe pufy do siedzenia, które tutaj z tyłu za mną są. I już po raz drugi, o ile dobrze pamiętam, włącza się do współpracy z nami czasopismo Świerszczyk, bardzo popularne, znane, lubiane. I także prenumeraty Świerszczyka są nagrodami w tym konkursie.
W informacjach to już wszystko, a w dalszej części programu komentarz polityczny, rozmowa przy oknie przygotowana przez Janusza Maćkowiaka, archiwum Jurka Stemplewskiego i aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Zapraszam i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Drodzy Państwo, choć do sezonu ogórkowego mamy jeszcze trochę czasu, a prozę życia wyznacza nam wojna w Ukrainie, wysoka inflacja czy też walka przedwyborcza, to mam wrażenie, że rzeczywistość dała nam na tyle w kość, że niektórzy z nas zaczynają uciekać w świat fantazji, plotek i mniej lub bardziej nadprzyrodzonych zjawisk. Sensacją ostatnich dni stało się objawienie w Parczewie. Na korze drzewa ukazał się tam kształt, w którym niektórzy dopatrują się twarzy Jezusa, a inni Maryi. O takich zjawiskach nauka ma nam całkiem sporo do powiedzenia. Takie zjawiska tłumaczy bowiem pareidolia, czyli pomyłka popełniana przez system neurologiczny, który mózg człowieka wykorzystuje do wykrywania twarzy i rozumienia emocji na niej wypisanych. Pozwala rozpoznać tych, którzy będą nam przychylni i odróżnić ich od tych, którzy mogą okazać nam wrogość. W ten sposób w prehistorycznych czasach mogliśmy instynktownie uciekać przed drapieżnikami czy wrogami. A jak już o wrogach mowa, do powtarzających się plotek o licznych chorobach Władimira Putina w ostatnich tygodniach doszły pogłoski o słabym zdrowiu Aleksandra Łukaszenki. Różne osoby, a także media przypisują Białorusinowi różne dolegliwości. Miał być nawet odtruty herbatką u Putina. Wielu też dziennikarzy i politologów jednocześnie tonuje nastroje i podkreśla, że na razie nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu. Każdy to, powiem, może zachorować. I to wcale nie znaczy, że zaraz umrze, zwłaszcza gdy to twardy białoruski chłop, co się łatwo nie poddaje. Choć oczywiście wszystko się może zdarzyć. Historia pokazała, że z pozoru boski dyktator też jest śmiertelny, a jego długość życia często nie przekracza średniej. Na razie jednak domniemana śmiertelna choroba Łukaszenki to news podobnego kalibru co objawienie w Parczewie. Ale w odróżnieniu od Parczewa choroba dyktatora, który od blisko 30 lat rządzi niepodzielnie Białorusią, jest jednak sprawą poważną. Bo co się stanie z krajem, jeśli prezydent odejdzie? Czy ktoś może go zastąpić, skoro przez lata był niezastępowalny, jedyny, rządził bezwzględnie w każdej dziedzinie? A może Putin od razu przyłączy Białoruś do Rosji? Kto przejmie władzę? Premier, czy może, co bardziej oczywiste, z powodów formalnych, przewodnicząca parlamentu? Może w takiej sytuacji Łukaszenka sam wskazałby następcę, choćby któregoś z synów. W białoruskiej demokracji wszystko jest możliwe, także dziedziczna prezydentura. A Białoruś to nasz sąsiad. To, co tam się dzieje, jest dla nas bardzo istotne z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Dziękuję Państwu za uwagę.
Za kilka dni Dzień Dziecka. O naszych pociechach będzie głośno. Nasze pociechy odmieniane będą niemal przez wszystkie przypadki. Pochwałą, zachwytom nie będzie końca. Ale ta rzeczywistość młodego pokolenia jest bardziej dramatyczna. Jest źle, a będzie jeszcze gorzej, alarmują eksperci. 10 dni temu w Opolu zainaugurowała swoją działalność grupa Zespół Interwencji Kryzysowej. Niemal wszystko na temat tego zespołu wie nasz gość, dr Bronisława Ogonowski, dyrektor Miejskiego Centrum Wspierania Edukacji. Witam panią dyrektor.
Dzień dobry.
Akurat ten zespół interwencji kryzysowej powstał w momencie, kiedy w mediach było bardzo głośno o tym dramacie Kamila z Częstochowy. Czy to jest reakcja na to, co się tam wydarzyło?
To zbiegło się w czasie, tak jak pan redaktor powiedział, natomiast otwarcie, uruchomienie pogotowia psychologicznego dla uczniów ZIK, Zespół Interwencji Kryzysowej, wynika z już długo badanych potrzeb i z oglądu sytuacji dotyczącej przede wszystkim młodzieży w okresie rozwoju, dorastania, wchodzenia w ten czas decyzji różnego rodzaju dotyczących życia dorosłego i wielu trudnych sytuacji, z którymi się spotykamy, ponieważ nasza placówka, Miejskie Centrum Wspomagania Edukacji, mieszcząc u siebie poradnię psychologiczno-pedagogiczną, reaguje na sytuacje kryzysowe.
Jak to będzie praktycznie wyglądało? Uczeń, młody człowiek jest w ogromnym kłopocie, ma depresję i co, chwyta za telefon i dzwoni, pomóżcie?
No niedokładnie tak planujemy działać, dlatego że do takich zjawisk jak choroba, którą jest depresja, są inne służby. To nie my jesteśmy służbami medycznymi, czy pogotowiem, czy telefonem zaufania. Natomiast chcemy ułatwić dzieciom, młodzieży, rodzicom i również nauczycielom kontakt ze specjalistami, którzy nie są w środowisku, a którym można powiedzieć różne rzeczy ze swojego trudnej sytuacji, sytuacji, która może zrodzić kryzys taki bardzo poważny.
A wierzy pani w skuteczność tego powołanego nowo zespołu? Bo powiedziała pani, że umożliwicie kontakt z ekspertem, ze specjalistą, czyli powiedzmy wprost z psychologiem. A jak obliczyła Światowa Organizacja Zdrowia, w Polsce jest bardzo mało psychologów. Powinno być ich tam w przeliczeniu około 700, ponad 700, a jest zaledwie 400. No generalnie brak jest fachowców. Jak to sobie pani wyobraża?
No oczywiście jest to ogromny problem. Jest za mało specjalistów, natomiast nasze pogotowie nie rozwiąże sprawy, nie rozwiąże tej trudnej sytuacji, która wiąże się z kłopotami młodzieży. Być może wspomoże niektóre osoby, które będą mogły Łatwiej dotrzeć do specjalisty. Będą to interwenci kryzysowi, więc nie stricte psycholog, który tak jak w szkole pomaga, tak jak pomaga w poradni, ale interwent kryzysowy, który zna się na sytuacji kryzysowej, wie, jak rozwiązać ją, albo wie też, gdzie pokierować młodego człowieka, żeby jego problem został rozwiązany.
Mhm. Czy ja dobrze rozumuję, więc ten zespół interwencji kryzysowej wpisuje się w cały ten schemat. Telefon zaufania, poradnia psychologiczna i tak dalej, i tak dalej. Ale jak pani wie, było o tym głośno, wszystkie te instytucje no właściwie nie wypełniły swojego zadania. Każdy działał w myśl prawa, zgodnie z prawem, no ale do dramatu doszło i dochodzi, co najważniejsze.
Do różnych dramatów będzie dochodziło, dlatego że tutaj najważniejszy jest czynnik ludzki. Instytucje, które działają na rzecz dzieci, one są, one funkcjonują. Natomiast w nich pracują ludzie i to jest najważniejszy element tej pomocy dzieciom.
Mhm.
I myślę, że pogotowie to nie jest akurat to pogotowie, które my otwieramy, to nie jest równoznaczne z otwarciem kolejnego telefonu zaufania. Jest to jakby dopełnienie działań różnych na rzecz dzieci, które potrzebują kontaktu, potrzebują pomocy.
Mhm. Martyna Wojciechowska, znana podróżniczka, realizuje taki program Młode Głowy. I w ramach tego programu przeprowadziła badania. I proszę sobie wyobrazić, że młodzi ludzie, jeśli mają problem, to nie mają zaufania w niesieniu skutecznej pomocy. Zaledwie 5% przebadanych chwytało za telefon i dzwoniło do eksperta psychologa. Nie obawia się pani, że tutaj właściwie zespół niewiele zmieni, no bo nie będzie sygnałów.
My nie tylko będziemy funkcjonowali w oparciu o telefon i o to, czy ten telefon się odezwie, a muszę powiedzieć, że już 22, kiedy zaczęliśmy funkcjonować, te telefony się zaczęły odzywać w różnych przypadkach i to są przypadki, gdzie te interwencje my podejmujemy. Natomiast my również proponujemy spotkanie bezpośrednie, proponujemy spotkania przez komunikatory i być może młody człowiek potrzebuje jeszcze takiej alternatywy.
Przyczyną tej frustracji...
Mhm.
Tak, chciała pani, proszę bardzo.
Znam raport Młode Głowy.
Mhm.
On jest przerażający dla nas i też pokazuje fakt, że nie ma wystarczającej liczby ekspertów, specjalistów, którzy by wspomagali dzieci.
Mhm. Mhm.
I jest dramatyczne dla nas to, że zaufanie do dorosłego człowieka, obojętnie czy to jest specjalista, ale także rodzic, nauczyciel, wychowawca jest niskie.
No tak. Mhm.
Stąd też być może będą chcieli skorzystać z osoby, która nie jest w tym środowisku, która jest obiektywna.
Mhm. Jeszcze raz powołam się na ten raport. Otóż jakie są przyczyny tej frustracji? Samotność 37%. Wydawać by się mogło, że młodzi ludzie są otoczeni opieką.
No tak.
Zresztą w Dniu Dziecka na pewno nie raz pokaże się mamusia z tatusiem na spacerku. Ale generalnie 37% przebadanych podaje, że samotność. Niska samoocena 32%. Nie akceptuje siebie samego. Skąd się to bierze?
No to są pokłosia wszelkich trudnych sytuacji społecznych i pandemii, i wojny na Ukrainie, i innych aspektów.
Naprawdę wojna na Ukrainie ma wpływ na stres młodego człowieka?
Myślę, że w jego myśli pojawiła się taka sytuacja, że coś się dzieje na świecie i to bardzo blisko nas. Poza tym wśród naszych dzieci jest bardzo wiele dzieci z Ukrainy i one tą traumę swoją też przenoszą tutaj i nasza młodzież odczuwa, że coś się dzieje społecznie, coś się dzieje na świecie takiego, co dodatkowo tą ich frustrację potęguje.
Mhm.
A pandemia, wiemy, ta izolacja na pewno wiele lat jeszcze będzie skutkowała takim poczuciem alienacji. I my dorośli musimy tutaj teraz działać. I tutaj to nie chodzi o instytucjonalne działanie, to jest kwestia rodziny, to jest kwestia rozmowy, to jest kwestia bycia z dzieckiem, wychowawcy, nauczyciela, tych osób, które najczęściej się z młodzieżą kontaktują.
Numer telefonu i adres mailowy do Centrum Kryzysowego, do tego zespołu kryzysowego znajdą Państwo na ekranie naszej telewizji. Natomiast no, wypada życzyć skuteczności w działaniu tego nowo powołanego zespołu.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten telefon nie będzie się odzywał, ale nie dlatego, że młody człowiek nie odnajdzie drogi do niego czy numeru, tylko dlatego, że nie będzie sytuacji kryzysowych.
Aha. Mhm.
Natomiast zadaniem zespołu jest również tak zwana interwencja przed kryzysem i interwencja po kryzysie. Wobec tego być może działania profilaktyczne też będą miały jakiś skutek.
Doktor Bronisława Ogonowski, dyrektor Miejskiego Centrum Wspierania Edukacji w Opolu, była gościem rozmowy przy oknie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Natomiast jutro, proszę Państwa, nie na fotelu, ale na kanapie zasiądą cywil, były wiceminister spraw wewnętrznych i żołnierz, pułkownik w stanie spoczynku. A rozmowa będzie na temat nowych, mało znanych zwyczajów i obrzędów w sferze rządowej. Zapraszam więc, bo będzie także mowa o tej krowie, która dużo ryczy, ale mało mleka daje. Zapraszam na godzinę 18.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Oto kolejna historia obiektywem pisana, tak zwane Grodkowskie Doły. To tam rodziły się sportowe legendy opolskiego motocrossu. To zdjęcie przedstawia rozpoczęcie wyścigu w 1985 roku, ale po raz pierwszy motocykliści w Grodkowie pojawili się w 1960 roku. Zawody otwiera dziennikarz sportowy, redaktor Juliusz Stecki. Wciągnięcie flagi na maszt, krótki przerywnik muzyczny i zaraz będzie można ruszać. Te gaśnice na pierwszym planie to oczywiście flagowy produkt grodkowskiej fabryki gaśnic, ale także element zabezpieczenia zawodów. Tak, na wszelki wypadek.
Grodkowskie Doły to zasługa wielu pasjonatów motocrossu, wśród nich Stanisława i Janusza Kwarty oraz sponsorów. Widok linii startowej nie z drona, ale z sąsiedniego wzgórza. Ryk maszyn rozlega się w okolicy. Zapach spalin czuć na odległość. To znaczy, że się zaczęło. Ruszyli! Trochę się zakurzyło, ale za chwilę zawodnicy wpadną w doły błota i wody. To ostatnie chwile, kiedy widać dokładnie numery startowe 44, 64 czy 38. Motocyklowy peleton się rozerwał. Już widać wyraźnie liderów. Ale nie cieszmy się zbytnio. Za chwilę będą kolejne przetasowania. Moment nieuwagi, wywrotka i po zabawie. Oto ostry zakręt w prawo i jazda pod górę. Tu się liczy umiejętne operowanie gazem i hamulcem. No i równowaga. Niektórzy niestety nie wytrzymują. Nerwy i stres eliminują zawodnika. Popatrzmy na maruderów. Oni już chyba stracili szansę na pudło. Pod górkę niestety piechotą idą, a to pech. Kolejny etap Grodkowskich Dołów. Teren płaski, ale bardzo kręty. Jak w tej zadymie znaleźć właściwy tor, mając często błoto na kasku i okularach? Na czele zawodnik z numerem 33. Tuż za nim numer 25. Idą łeb w łeb. Kolejne wzniesienie i kolejny zakręt. Siedemnastka podpórka nogą. Ajajajaj, stracił szybkość. Rywale to wykorzystują i znów przetasowania w czołówce wyścigu. Przypomnijmy, że w 1975 roku na Grodkowskich Dołach po raz pierwszy rozegrano eliminację Mistrzostw Polski. Ale zobaczmy, co się dzieje na torze. Szybkość sprawiła, że zawodnicy dokonują lotu w powietrzu. Najtrudniejsze będzie lądowanie. Zahaczyć kolegę obok będzie bardzo łatwo i wtedy tylko gleba, nie meta. Zawodnik z numerem 25 wciąż drugi. Delikatny lot za moment posadzi przednie koło. Zawodnicy już w szeregu. Nawet nie bardzo umorusani albo już wymyci. Czekają na finał, ogłoszenie wyników. Najlepsi otrzymują dyplomy z rąk redaktora Steckiego i Janusza Kwarty. Brawo, gratulacje, emocji było co niemiara. Kolejne zawody motocrossowe przechodzą do historii, a kibice, sympatycy wyścigów czekać będą na kolejne spotkanie na Grodkowskich Dołach, gdzie od 1960 roku rodziły się sportowe legendy polskiego motocrossu. Do zobaczenia!
Siała baba mak. Nie wiedziała jak. Diler wiedział i powiedział, będzie z babą w pierdlu siedział.